Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie grali w natarcie laserowe Block Anti-Dash. Ja już odblokowałem, jak widzicie, Ultra Gaia mam, już mam 11 w karnecie wbity poziom. A my zaczynamy. Oczywiście. I lecimy. Losuje nam się mapka, widzowie. Pierwszą mapą będzie... Uwaga, uwaga. Pierwszą mapą będzie Laser Dash. No dobrze, niech będzie Laser Dash. Oczywiście nam się załadował już. I zaczynamy z kolejną rundą. Hopa. O! Dobrze, podskoczyłem. Tutaj gościu się zamienił, żeby był niewidzialny. Jest teraz niewidzialny gostek. Albo już... O, tu jest niewidzialny. Okej. Wow, wow. Dobrze, przeżyłem. Widzowie, przechodzimy do kolejnej rundy. Dobrze, widzowie, tutaj będzie odpadli i ładuje nam się kolejna mapka. A kolejną mapką jest Laser Dash, to znaczy, przepraszam, Laser Tracer, przepraszam. Laser Dash już był. Dobrze, mamy już tu mapkę. Hopa, kosimy gościa, odpada. Trzeba było uważać, bo teraz ktoś jest niewidzialny. O. Już będę wiedział, kto jest niewidzialny. Ten mityczny. O, zamienił się ten mityczny, czarny, ten. O, ten tutaj. Dobrze, hopa. Oj, odpadaj. Ajajaj. Rzucimy walizę. Dobra, został jeden już wcześniej. Jeszcze raz waliza. Dobrze. Jeszcze kolejny raz walizka. Zamienimy się w piłkę sobie. Nic takiego specjalnego nie zrobiłem z tą piłką. Jeszcze raz się zamieniłem. Turlam się po prostu. Okej, ale tutaj... Wow! Hop. Wow, widzowie. Dobrze, przechodzimy do kolejnej rundy. Ale przez chwilę już było ciężko. Dobrze. I ładuje nam się kolejna mapka. A kolejną mapką to jest Block Dash Endless na finał oczywiście. I mam nadzieję, że wygram. Taką mam przynajmniej nadzieję. A my tutaj już zaczynamy oczywiście. Hopa, hopa.
Tutaj skaczemy. Odpadł. Przez piłkę odpadł. Widzowie, widzieliście? Ja wam pokażę trika z walizką. Patrzcie, rzucacie w locie i skaczecie w tym samym praktycznie czasie. Hop, hop. Skaczecie chwilkę później po walizce. Tak jak ja to teraz zrobiłem. I można przeskoczyć trochę bloków. O, prawie już przeniknąłem. Szósta fala. Och. Odpadnie? Nie, oczywiście, że nie. Ale Bolt odpadł. Robimy animkę. Wow, wow, wow. Dobrze, ja tutaj skoczę sobie. I hoppa. I tutaj. Hoppa, tutaj. Oj, oj, oj. Dobrze, mamy tutaj kolejne. Ryzykujemy. Nie, lepiej nie ryzykować z tą walizką. Dobrze, zaryzykujemy teraz, widzowie, żeby było ciekawiej. Wow, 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 widzowie, udało nam się, ale już myślałem, że mi się nie uda. Ale jak widać, udało mi się. 14. fala. Widzowie. Tutaj 14. fala, 15. już nawet. Uwaga, o, teraz piłka będzie. Zrobimy, zamienimy się w piłkę. Hoppa. Już 17. fala. Hoppa. Dobrze. Wow. Wygrałem oczywiście. Znaczy nie oczywiście, ale udało mi się wygrać, widzowie. Bardzo się z tego cieszę. Wygrywam grę i oczywiście zaraz lecimy z kolejną mapką. Odbieramy nagrodę. Jeszcze jest wydarzenie z Stumblery na rusztowanie, widzę. Ale jeszcze raz sobie zagram w to samo. Oczywiście ładuje nam się mapka. Dobrze, już ładuje nam się mapeczka. Czekamy, aż się nam załaduje. Dobrze, już się załadował nam Laser Tracer, oczywiście, widzowie.
I start. Lecimy. Jedna osoba odpadła. Hopa. Ojojoj. Widzowie. Wow. Dobrze, jestem tutaj w górze. I rzucamy walizkę. I już przechodzimy po chyba dwóch albo trzech blokach. Dobrze, widzowie. Ładuje nam się mapeczka kolejna. Mamy Laser Tracer oczywiście. I lecimy z tematem. Dobrze. Rzucamy walizkę. Oj, zostałem. Ale udało mi się przeżyć, widzowie. Trzech zginęło? Nie, jeden zginął tylko, a drugi też. Czyli dwóch zginęło ogólnie po moim ataku. Hopa. Tutaj skosiłem. Oj, oj, oj. Dobrze, tutaj skaczemy. Skosiliśmy. Dobrze. Przechodzimy do Block Dasha Endless. Ląduje nam się mapeczka, widzowie. I już załadowała nam się. Mam nadzieję, że znowu uda nam się wygrać. Uwaga, i startujemy. Przepraszam za powiadomienie, ale... Ach. Hop, hop, hop. Tutaj. Hopa, oj, oj, oj. Dobra animacja. Nie miałem innego wyjścia, widzowie. Znaczy miałem, ale... Dobrze, już tu skoczyliśmy walizką. Myślałem, że już odpadnie ten pan z ognistą głową. Aj, widzowie, niestety. Podkosił mnie, ale... Lecimy dalej. Ładuje nam się mapeczka. Widzowie. A po tej rundzie zagramy sobie w Stumblerach w to drugie wydarzenie. <clears throat> Dobrze, widzowie, ładuje nam się mapeczka już. I oczywiście już Laser Dash mi się załadował. No i mam nadzieję, że nam się uda przejść do drugiej rundy. Ale lecimy, hopa. Trzeba ich kosić. Uwaga. Niektórzy odpadli.
Dobrze, widzowie. Hopa, hop. Dalej, idziemy dalej. Hopa. Dobrze, tutaj czekamy. I hop. Wow. Aj, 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 widzowie, ostatnio odpadłem. Przeniknąłem przez bloki. A my zagramy w Stumblerach na rusztowaniu. Jeszcze nie grałem w tego eventa, to jestem bardzo ciekawy tego eventu. I napiszcie w komentarzach, jaki event wam się bardziej podoba. Natarcie laserowe, czy te stumblery na rusztowaniu. Ja powiem zaraz swoją decyzję, podejmę, bo jeszcze nie grałem w tą mapkę. A nam się już ładuje ta mapeczka. Czekamy. No i widzowie, załadowała nam się ta mapeczka, nazywa się Scaffold Stumble. I to jest taki, jak coś w tym stylu jak Blaster Blaze chyba. O, jestem 26. Oj, oj, oj. Strzela we mnie, zginąłem. Dobrze, hopa, tył. Oj, oj, oj. Na razie 29, nie idzie mi najlepiej. Widzowie. O, tutaj postrzelamy. Gdzie? Gdzie oni są? Hej, co? Dobrze, nie rozumiem. Widzowie, nie wiem, czy przejdę. Mnie tutaj... Dobrze, zginął jeden. Ale ja też zaraz zginę. Widzowie, pomocy! No nie. Zginąłem już 5 razy, widzowie, pomóżcie mi. Dobrze, jestem 15. Dziękuję, że jestem 15 przynajmniej. Bo nie wygląda to najlepiej, widzowie. O, widzowie, 7, to teraz może być już trochę lepiej. Dobrze, idziemy tam. Mamy inną broń, najlepszą. Karabin maszynowy. Jestem 11, widzowie. Dobrze, widzowie, lecimy dalej. Dobrze. A, walimy. Kto we mnie strzela? Widzowie. Dobra.
Widzowie, ktoś we mnie strzela, tylko nie wiem kto. Aj, widzowie, zginąłem. O, jestem dziewiąty, zabiłem kogoś przypadkowo. Ktoś... Oj, zaraz zginę, widzowie, nie! Aj, aj, aj. Widzowie. Jeszcze z 3 minuty tej mapki. Jestem 11, to... Oj, oj, oj. Walimy, walimy. Dobrze, zginął. Zginął. Bierzemy tarczę. I walimy. Dobrze. Teraz tego mityka. Ajajaj. Oj, uciekamy, uciekamy. O, tu, tu, tu. Klauna. Ajajaj. Ja muszę uciekać, widzowie, co tam jest. Dobra, ja tędy idę. Oj. Dobra. 7 zabitych, 7 odrodzeń. No. Nie najlepiej powiem, ale pierwszy raz gram w tą mapkę, to okej. Zabiłem. Oj, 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 oj. Dobrze, widzowie, dalej 11. Mam nadzieję, że mi się uda tak przejść. Tylko nie jestem tego pewien. O, tutaj. To jest bot chyba. Tak się dziwnie porusza. O, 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 jeszcze jeden. Dobra, zginął. Nie, nie, jeszcze nie zginął. Dobra, zginął. Widzowie, udało nam się. O, mało HP. Dobrze, zginął. Dobra, lecimy dalej. Kto? O nie, ten skeleton. Ten szkieleton. Dobrze, widzowie, lecimy dalej. Oj, oj, prawie. Aj, widzowie, zginąłem. Ale możliwe, ale może nam się uda przejść. Mam taką oczywiście nadzieję największą. Największą nadzieję mam, że mi się uda. Dobra, widzowie, leży. Okej. Jeszcze ten, jeszcze ten, okej. Bardzo dobrze na razie. Bardzo dobrze. O, hopa. Aj, nie doskoczyłem. Dobra, widzowie, oj, oj, oj. Tutaj chyba mógłbym zginąć. Dlatego nie wchodzę tu. Ale inni mnie biją. I zginąłem, widzowie. Jestem dziewiąty, więc nie najgorzej. Bijemy go, bijemy go, bijemy, bijemy, bijemy. Dobra, zginął. Zginęli. Widzowie, to dobrze.
Dobra, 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 tu, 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 tu. Lecimy, lecimy, lecimy. Aj, zginąłem. A jestem siódmy, to raczej przejdę, bo jeszcze minuta tylko tej gry została. To mam nadzieję, że przejdę. Dużo osób tutaj jest w tym pomieszczeniu. O, tutaj do góry wskoczyłem. I hopa. Dobra, przeskoczyliśmy. Dobrze, gdzie to jest? Zostałem, nie wiem, czy lepszą, czy słabszą broń. Ale tu są boty się biją. Dobra, tutaj widzowie. Rozwalimy go? Czekaj, idę do niego, czekajcie. Hopa, aj, aj, aj. O nie, zginąłem, widzowie. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Jeszcze 11, 10. Jeszcze 10 sekund to. Dobra, nie zabijesz mnie. Dobrze, 5. Dobra, udało mi się, widzowie. Jest, widzowie, udało mi się przejść. A ja jednak chyba wolę ten pierwszy event. Ale nawet nie najgorszy. Dobra, widzowie, ładuje nam się mapka. Ta sama się nam się wylosowała. 3 minuty grania. Albo 5 nawet. Jestem na razie pierwszy, więc na razie nie najgorzej. Ale też nie wiem, czy najlepiej. O, piąty. Oj. Dobra. Bot przeszedł. Więc tutaj jestem drugi, drugi, drugi. Dobra, pierwszy jestem. Tutaj go trzeba wyeliminować. Dobra, jestem pierwszy. Dalej. Ma tarczę. O, o, oj, aj, zginąłem, widzowie. Tutaj nie wchodzę lepiej. Może tutaj. O. Hopa, przeskoczyłem. Okej, tutaj widzowie hopa, hop. Mam lepszą broń. Chyba widzowie mam lepszą broń. Nigdy nie miałem takiej. Aj, i widzowie zginąłem. Nie wiedziałem, że tam... Zapomniałem, że tam może coś być. Hopa, jestem widzowie tu. O, idę po tą broń, idę to po tą broń. Okej, mam ją? Mam tą broń. Oj, nie wiem. Dobra, widzowie, jestem tutaj. Przeskoczę. A ja chcę kogoś zabić.
Oj, oj, oj. Dobra, widzowie, tędy idziemy. Tutaj ma mało HP gość. Ktoś ma bardzo mało HP. Tutaj. Aj. Dobra. Lecimy za nim, lecimy za nim, lecimy za nim. Lecimy za nim. Zebrał chyba HP. Lecimy za nim, lecimy za nim. Widzowie, widzowie, widzowie. Tutaj, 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 tutaj. Lecimy. Tutaj lecimy. Hop. Zebraliśmy broń. Dobrze. Lecimy. Przeskakujemy. Weźmiemy HP. Mamy maksimum HP, ale mamy 0 tarczy, więc idziemy po tą tarczę tędy. Jeszcze chwilę. O, jest tarcza. 30 tarczy. Tam jeszcze pójdę po tą tarczę. A tutaj botem bijemy. On ma lepszą broń. Aj, widzowie, jestem piąty, więc trochę słabo. Tutaj, tutaj, tutaj. Dawaj, dawaj. Zginął? Nie. On mnie rozwalił. Chcę tego bota. Aj, widzowie. Zginąłem, widzowie, jestem siódmy, więc... O, jestem szósty teraz, więc jest dobrze nawet, jest dobrze. Chodzimy tędy. O! Schowam się tutaj, żeby... Oj, oj, oj. I znaleźli mnie. O, tutaj ma gość mało HP, bardzo mało HP. Dobrze, zginął. Biorę chyba... Nie, to nie jest najlepsza broń, widzowie. Dobra, hop, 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 hop. Dobra, zginął. Jestem trzeci, nice. Oj, oj, oj. Tutaj gościu się... Aj, widzowie, zginąłem, jestem czwarty. Dobra, bijemy tego Hachi. Zginiesz. Dobra, zginął. Widzowie, jestem trzeci, więc dobrze. Dobra. Dobra, ajajaj, zginąłem, widzowie. Nie, nie, nie. Dobra, zginął? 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 Czy on go rozwalił? On go rozwalił chyba. Dobra, widzowie, tędy lecimy. Kurczę. Gdzie oni są? Tutaj. Dobra, widzowie, tędy hop. Tutaj gość, tutaj rozwalimy go. Rozwalimy go. Rozwalimy. Dobra, rozwaliłem gościa. Trzeba teraz tylko tego bota rozwalić. I rozwalony został bot. Tutaj ludzie. Oj, chyba od tyłu zostałem zabity. Ale dobra, widzowie, lecimy dalej.
Wchodzimy do góry. O, i atakujemy. Hop, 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 hop. Aj, widzowie, byłem bardzo blisko, ale mnie... Dobra, bijemy go, bijemy go, bijemy. Dostał. Jestem pierwszy, widzowie. Bo chyba zabiliśmy się razem w tym samym czasie, więc... Dobra, dobra. Dobra, widzowie, mam 10 pocisków, więc dobrze. Dobra, wchodzimy tu do góry. Jestem pierwszy dalej, to jest dobrze, widzowie. Oj. Hop, ajajaj, widzowie. Dobra, widzowie. Chyba tędy pójdziemy sobie. Oj. Chyba atakują mnie. Nie, ten bot mnie atakuje. No kto mnie atakuje, widzowie? Dobra, zabiłem go. Dobra, widzowie. Już. Tutaj. Idziemy. Hop. Dobra, jestem drugi. Jeszcze kilka sekund. Dobra. Jeszcze chwilka tutaj. Jeszcze 15 sekund. Dobra. Dobra, spróbujmy go rozwalić jeszcze. Hopa. Rozwaliłem gościa. A ja kończę grę na miejscu pierwszym. Przechodzimy do finału. Dobra, widzowie, mamy finał. A w finale mapa Elimination Base. A widzowie, ja już muszę kończyć. Się z wami żegnam. Pa, pa.